Marian, a kiedy ci wszyscy lekarze, co powyjeżdżali z Polski, wrócą do nas, do kraju? Ty, Barbara, nie zadawaj takich trudnych pytań, tylko ogarnij promocję. A jak chcesz wiedzieć więcej, to dawaj na kanał Lekarz z Niemiec. Cześć, to ja, to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Jestem lekarzem z Polski, który pracuje w Niemczech i opowiadam o anestezjologii, o intensywnej terapii, medycynie paliatywnej i ratunkowej i o życiu i problemach i różnych aspektach, jak to tam jest w tych Niemczech.
Da seid ihr genug Leute in der Hock die Tür vorne rein.
Dokładnie 3 tygodnie temu nasi przyjaciele z Polski, którzy mieszkali w naszej okolicy 6 lat, wzięli i pojechali do Polski. Wrócili do domu. Był to dla nas dość trudny i emocjonalny moment, ale cieszymy się razem z nimi, bo są szczęśliwi. Ale to nie są ludzie, którzy pracują w branży medycznej, to nie są lekarze. Muszę wam powiedzieć, że znam paru lekarzy Polaków, którzy pracują w Niemczech i nie słyszałem o nikim, kto chciałby albo planuje powrót do kraju. Żeby dodać pikanterii, w czerwcu spotkałem się na urodzinach z paroma lekarzami z Polski i słuchajcie, zaskoczyli mnie, bo lekarze, specjaliści, dwóch takich, opowiedzieli, że oni teraz właściwie już są po specjalizacji i chętnie wyjechaliby z Polski. Zdziwił mnie ten temat, bo wydaje mi się, że lekarze w Polsce źle nie mają. Bo słyszy się, ile zarabiają, to są naprawdę, wielu z nich to bogaci ludzie i pieniędzy tutaj nie brakuje, jeżeli chodzi o pracę, a jednak są osoby, które chciałyby wyjechać z tego pięknego kraju. Obserwuję aktualnie, że lekarze z Polski nie wyjeżdżają, chociaż pojawiła się pewna nowa grupa. Ta nowa grupa to są młodzi lekarze, stażyści, którzy wiedzą, czego chcą i wyjeżdżają celowanie na specjalizację za granicę z tym celem, że wrócą jako ludzie, jako lekarze wykształceni za granicą i to będzie ich karta przetargowa, to będzie ich wyróżniało na rynku pracy. Kolejna grupa to lekarze, lekarze specjaliści, którzy jeżdżą na kongresy, którzy jeżdżą na jakieś mini staże i podpatrują, co się dzieje w Europie i na świecie. Wracają do kraju i sieją na polskim polu. Więc Marian i Barbara już wiedzą, jak to wygląda i bardzo dobrze, że polscy lekarze jeżdżą po świecie, uczą się i wracają do kraju i mam nadzieję, że zmieniają polską służbę zdrowia na lepsze. A ja Was pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Hej!